Prawie 150 tysięcy wniosków o dofinansowanie na kwotę przekraczającą 4 miliardy złotych, 2 miliardy 100 milionów złotych wypłat dla beneficjentów oraz nowe narzędzia dla mieszkańców i samorządów. To bilans programu Czyste Powietrze w województwie śląskim. Podczas konferencji zorganizowanej przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach zapowiedziano poprawę bezpieczeństwa beneficjentów, dalsze przyspieszenie programu i jeszcze większą współpracę z gminami. Konferencja, która odbyła się w Akademii Śląskiej, była okazją do podsumowania programu Czyste Powietrze, którego realizacja rozpoczęła się w 2018 roku. Szczególną uwagę zwrócono na efekty reformy programu, które wprowadzono w marcu 2025 roku.
Program Czyste Powietrze na terenie województwa śląskiego to ponad 148 tysięcy wniosków o dofinansowanie na kwotę ponad 4 miliardów złotych, które wpłynęły do naszego funduszu. Zawarliśmy ponad 129 tysięcy umów na kwotę 3,5 miliarda złotych. W okresie realizacji, a więc przez 7 lat, fundusz w Katowicach wypłacił beneficjentom kwotę ponad 2 miliardów 100 milionów złotych, gdzie dynamika tych wypłat, jasno chcę to podkreślić, w ostatnich 2 latach to wypłata ponad miliarda złotych dla naszych mieszkańców, naszych beneficjentów.
Jak podkreślał prezes Mateusz Pindel, 2026 ma być rokiem nowej dynamiki i przyspieszenia programu Czyste Powietrze, ale także bezpieczeństwa beneficjentów i współpracy z samorządami.
Program Czyste Powietrze wychodzi na prostą po różnych zakrętach, które w poprzednich latach były i w poprzednich edycjach. Chcemy nadać nowy ton temu programowi, a przede wszystkim chcemy, aby to samorządy, które są najbliżej mieszkańców, pomogły nam wspólnie przy realizacji tego programu. Ale tak jak powiedziałem, my na bieżąco wsłuchujemy się w różne głosy, które docierają do naszego funduszu, zarówno pod kątem realizacji samego programu, ale również usprawnień, które chcemy wykonywać. W dniu dzisiejszym rusza nowe narzędzie weryfikacji statusów złożonych wniosków o płatność, aby każdy beneficjent mógł sprawdzić, czy wniosek, który został złożony, został już rozpatrzony, czy został wezwany do uzupełnień, czy może zostało zlecone już wypłata środków na konto, czy to beneficjenta, czy wykonawcy. Ale to nie koniec. Również uruchamiamy specjalną infolinię dla pracowników, operatorów gminnych, czyli te osoby, które, można powiedzieć, przy stoliku obsługują mieszkańców, pomagają im w realizacji na każdym etapie. Ale szanowni Państwo, to również współpraca w każdym zakątku na terenie województwa śląskiego. Chcemy dzisiaj zaproponować włodarzom, przedstawicielom gmin i miast z terenu województwa śląskiego właśnie obecność Wojewódzkiego Funduszu ekspertów, pracowników na spotkaniach z mieszkańcami, na które będziemy wspólnie zapraszać, aby rozmawiać, przekonywać, pokazywać dobre efekty tego programu i przede wszystkim, że on został ustawiony na dobre tory pod kątem efektywności energetycznej, aby te złe rzeczy, które były w poprzednich edycjach, już się nie powtarzały, ale też pokazać realny wpływ na zdrowie, życie i poprawę jakości powietrza na terenie województwa śląskiego. Wspominałem również, Szanowni Państwo, o bezpieczeństwu. Przykład tutaj Rybnika, stojącego obok mnie prezydenta Kuczery dekadę temu i tej decyzji, którą podjął, pokazał, że jest możliwa poprawa jakości powietrza na terenie miast i całego regionu. Ale to również efekt ekonomiczny, a więc ograniczenie zużycia energii cieplnej w domach poprzez termomodernizację i najważniejsze, walka ze smogiem, walka z niską emisją, więc wymiana tak zwanych kopciuchów na nowe ekologiczne źródła ciepła z myślą o przyszłych pokoleniach.
O roli samorządów w nowej odsłonie programu mówiła Iwona Gejdel-Targosz, zastępca prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Jeżeli chodzi o system operatorów, który powstał w odsłonie nowego Czystego Powietrza, to system, który jest dedykowany osobom najuboższym, osobom, które mogą być wykluczone energetycznie, które są w gminach, które nie mają pieniędzy na to, żeby mieć pieniądze na to, żeby sobie wymienić źródło grzewcze czy termomodernizować dom. Szanowni Państwo, kluczowym tutaj oczywiście elementem są gminy, gminy, które nas wsparły. Już dzisiaj w systemie operatorów, już dzisiaj na 167 gmin województwa śląskiego, 105 gmin podpisało porozumienie operatorskie. Oni pełnią rolę operatora, czyli są takim aniołem stróżem, który pomaga przejść przez cały proces inwestycyjny, jeżeli chodzi o złożenie, po rozliczenie wniosku o płatność.
W powiecie lublinieckim umowy operatorskie z WFOŚ w Katowicach podpisali Lubliniec, Koszęcin, Woźniki, Pawonków, Kochanowice oraz Herby.
Jako zespół operatorów w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wspieramy na każdym etapie pracowników, którzy pełnią rolę operatorów w gminach. Zachęcam wszystkie gminy, ponieważ w tej chwili mamy 64% gmin, które podpisały porozumienie operatorskie, aby również wspomogły swoich mieszkańców, ponieważ ci mieszkańcy, czyli te osoby najuboższe, to samorządy, to właśnie gminy są najbliżej tych mieszkańców. Oni mogą oczywiście te potrzeby sfinalizować, wiedzą o tych potrzebach, wiedzą, jakie wsparcie trzeba tym mieszkańcom udzielić. Dzisiejsze spotkanie, dzisiejsza konferencja, Szanowni Państwo, to przykład tego, że my chcemy rozmawiać. My chcemy rozmawiać, my dziękujemy samorządom, które już są operatorami, ale również chcemy podziękować Śląskiemu Związkowi Gmin i Powiatów, panu przewodniczącemu, panu prezydentowi Kuczerze, który był inicjatorem również tego spotkania, za to, że jesteście, za to, że aktywnie włączacie się też w promowanie programu Czyste Powietrze.
Piotr Kuczera, prezydent Rybnika i przewodniczący Śląskiego Związku Gmin i Powiatów, przypomniał, że reprezentowany przez niego związek sygnalizował pewną stagnację i problemy związane z realizacją programu Czyste Powietrze.
Myślę, że dzisiaj to spotkanie ma pokazać, że chcemy wraz z wszystkimi włodarzami, którzy funkcjonują w naszym województwie, przy współpracy podkreślam, bardzo dobrej współpracy z Funduszem Wojewódzkim, pójść trochę do przodu, dać nowy impuls programowi, który ma strategiczne znaczenie dla województwa śląskiego, dla całej Polski. Województwo śląskie jest dobrym przykładem, że zmiana jest możliwa. Jest na pewno moje miasto Rybnik takim przykładem, że pewna determinacja, pewna konsekwencja, ale też współpraca z organizacjami pozarządowymi, również z Wojewódzkim Funduszem daje efekty. Dzisiaj pieniądze są. Dzisiaj jest szansa na wydatkowanie kwot, które mają służyć z jednej strony termomodernizacji, wymianie źródła, ale przede wszystkim ochronie zdrowia naszych mieszkańców. I samorządowcy dzisiaj z powodu tej najważniejszej informacji, że zdrowie naszych mieszkańców jest fundamentem również dobrego funkcjonowania samorządu, muszą zrobić wszystko, aby ta współpraca z funduszami wojewódzkimi w naszym województwie, ze Śląskim Funduszem była jak najbardziej widoczna. Kilka miesięcy temu samorządowcy z całej Polski wraz z alarmami smogowymi sygnalizowali, że trzeba pewnych zmian. Cieszę się, że Narodowy Fundusz, że wojewódzkie fundusze również taką autorefleksję popełniły i dzisiaj, myślę, będziemy mieli okazję z jednej strony przeanalizować te działania, które zostały podjęte, ale też pokazać, że nowy impuls i wiara w program Czyste Powietrze musi zostać bardzo mocno przywrócona, bo ten program jest potrzebny, ten program powinien funkcjonować. Śląski Związek chce patronować tej, mam nadzieję i właśnie mam pewność, tej bardzo dobrej inicjatywie, idei, która może zmienić nasz kraj. A przypomnę, jesteśmy cały czas dość ciemną przestrzenią na mapie Unii Europejskiej.
Dariusz Skrobol, burmistrz Pszczyny, zachęcał burmistrzów i wójtów, którzy jeszcze nie wpisali reprezentowanych przez siebie gmin na listę operatorów, aby to zrobili.
Jakie są plusy tego działania? Takie, ja powołałem taki zespół u siebie wiele lat temu. Od tego czasu złożyliśmy ponad 3000 wniosków do Wojewódzkiego Funduszu o wymianę źródeł ciepła i termomodernizację. Zmiany w programie spowodowały nieco obniżenie aktywności mieszkańców w zakresie pisania wniosków, ale gdyby nie to, że istnieje w gminie punkt przyjmowania wniosków, punkt pomocy dla mieszkańców, prawdopodobnie tych wniosków byłoby jeszcze mniej. Dzisiaj takie rozwiązanie jak punkt przyjmowania wniosków, punkt operatorski, to ogromny in plus dla mieszkańców, aby wnioskować o finansowanie na wymianę źródła ciepła właśnie w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska. I drodzy Państwo, efekty, które daje ten program w ostatnich latach, pomimo zmian i pomimo bardzo dużej modyfikacji. Po pierwsze, to jest oczyszczenie powietrza, oczywiście dużo przed nami, natomiast to oczyszczenie powietrza widać.
W gminie Pszczyna ze 127 dni smogowych zeszliśmy do poniżej 40. To jest konkretny, wymierny efekt. Druga sprawa, widzimy to po ilości odbieranego popiołu, który jest bardzo trudnym odpadem i również mamy prawie 50% mniej odbieranego popiołu, czyli to pokazuje, jak bardzo mieszkańcy zaangażowali się w to, aby dzięki finansowaniu Wojewódzkiego Funduszu wymienić źródła ciepła.
O zmianach systemowych mówił Robert Gajda, zastępca prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Najważniejsze dla nas oprócz wymiany źródeł ciepła jest termomodernizacja budynków, bo tak samo i dyrektywa EPBD, jak i również ochrona beneficjentów przed tak zwanymi rachunkami grozy. Zależało nam na tym, żeby wprowadzić termomodernizację budynków. To się udało. Mamy punkty operatorskie, mamy operatorów, którzy są aniołami stróżami. To oni mają wspierać naszych beneficjentów. Zdajemy sobie wszyscy sprawę z tego, że nie każdy musi się znać na technologiach, które są stosowane w programie Czyste Powietrze. Więc po to mamy właśnie funkcję operatora, która ma wspierać beneficjentów, żeby wiedzieli, jak się poruszać w tym programie. I co najważniejsze, wszelkie wnioski, które w tej chwili wpływają, a tak jak mówię, jest ich ponad już 50 tysięcy za zeszły rok wniosków pełnych. Do tego mamy 25 tysięcy wniosków roboczych, które czekają na uzupełnienie audyt. Bo też musimy pamiętać, że audyt jest w tej chwili obligatoryjny. Zależy nam na tym, żeby jednak budynki, które będą ocieplane, one były w systemach, które wynikają z operacji technologicznej, a nie według tego, co zostaje na półkach poszczególnych wykonawców. Chcemy, żeby beneficjent od samego początku do samego końca był zabezpieczony, jeżeli chodzi o działanie w programie Czyste Powietrze, bo jak wiemy, na końcu musimy osiągnąć efekt ekologiczny. Za całość procesu odpowiedzialny jest beneficjent i żeby to zmniejszyć, staramy się w tej nowej odsłonie zabezpieczyć go od samego początku do końca.
Przygotowywana jest także specustawa dla osób poszkodowanych przez nieuczciwych wykonawców i różnego rodzaju naganiaczy.
Spodziewamy się, że w ciągu kwartału wejdzie ona w życie. W ten sposób zabezpieczymy tych wszystkich beneficjentów, którzy nie mają dokończonych tych inwestycji, a będą zmuszeni do zwrotu pieniędzy publicznych. Zdajemy sobie sprawę, że umowę podpisywał beneficjent, więc on odbiera odpowiedzialność. W sytuacji, kiedy wejdzie specustawa, w tym wypadku państwo przejmuje ten obowiązek. Oczywiście będzie państwo dochodziło roszczeń od nieuczciwych wykonawców, ale beneficjent będzie mógł spokojnie spać.